Co to jest grane? Witam Was Kaszpirowski na kolejnym odcinku z gry, z serii o Empyrion Galactic Survival. Słuchajcie, jesteśmy na planecie Skillon. Zobaczcie, tutaj mamy obszar jakiejś frakcji. Znaleźliśmy coś takiego jak La Grande Maira. Spróbujemy najpierw uderzyć tutaj do tego statku. Zobaczymy, co tutaj jest grane. To będzie można zabrać. To jest ścigacz, jakiego my nie możemy zbudować. Okej, jest jakieś P D A. Okej, co my tu mamy? Mhm. Okej. W porządku. Ty masz coś do powiedzenia. Ty możesz pohandlować, proszę bardzo. Ty możesz chcieć obcy organizm, ale inny niż mamy. To już mamy. Narkołyki. O, ciekawe. Dobra. Nic od ciebie nie chcę. Never mind, bro. E, chociaż nie wiem, czy nie musimy tutaj <laughs> pokazać broń. Dobra, dzięki. Okej, otworzył nam wejście na statek. Wchodzimy sobie. Pamiętajcie, zobaczcie, Zajraksi to są. To są piraci. Pamiętajcie, żeby nie otwierać kontenerów. Możecie skorzystać z czegoś takiego. My sobie od razu skorzystamy. Kontroler kontenerów. My chcemy to. Zamiast dodatkowego jetpacka. Pamiętajcie, żeby tu nie zostawić, bo to zostanie na ich statku. A co my jeszcze mamy? Zbroję delikatnie podnosi, ale to nie. To my sobie to wyrzućmy. Od razu zobaczycie, co przekładam. I od razu sobie zamontuję dodatkowe wstawki ochronne. To nam podniesie zbroję w tej chwili do sto pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt, to będzie dwieście. W porządku. Tutaj się możemy podleczyć. Z takich urządzeń możemy korzystać. Stacja tlenowa. Możemy uzupełnić sobie tlen. W porządku.
Tu jest winda. Wchodzimy sobie do góry. Gdzie to są działa wszędzie. Nie otwieramy tych kontenerów, bo dostaniemy karę, punkty ujemne. Mogą zacząć być wrodzy. Okej, kogo my tu mamy? Kapitan. Czy widziałeś gdzieś to logo? Pokazujemy mu takie logo, które nas interesuje od początku. Szukamy jakiejś frakcji, która ma takie logo. Później wam pokażę, jakie to jest logo. How can I help? Okej. Mamy znaleźć gościa. On nas odesłał do kogoś innego na tym statku. Sprawdźmy tu. O, okej. Jeszcze zanim zejdziemy, już wiem, że tam trzeba iść. Spory ten statek jest naprawdę. Co tutaj jest? Tak, to jest wyjście na dach. Okej. To jest lądowisko. Generalnie możecie tutaj też wylądować bezpiecznie. Jest gościa, zobaczcie. <clears throat> To są rozszerzenia komputera. To jest zaawansowany statek kosmiczny. On ma wysoki poziom T. On jest chyba na T trzy. Na trzecim z czterech poziomów. Okej, co ty dla nas masz? A je. Odzyskaj komputery. Pięć komputerów mamy odzyskać. Potrzebuję komputerów. Mamy trzy. Mamy trzy. Jeszcze potrzebujemy dwóch. Dobra, to może przyswaniakujemy i może kupimy, o ile się da. Czy ty masz? Masz. Nie, my nie chcemy sprzedać. Ojej, dobra, <laughs> sprzedałem, słuchajcie, on, u niego nie można kupić. On tylko kupuje. Dobra. Skąd te komputery wziąć? Skąd wziąć komputery na tej planecie?
Nie zainstalowałem konstruktora. Nie, nie będę miał w kontenerach. Wiem, co zrobimy. <clears throat> W takim wypadku robimy tak. Polecimy tu. Zobaczymy, co tutaj jest. Jest szansa, że odzyskamy jakieś urządzenia. Co to jest? Oni mnie tak wkurzają. No, ale dwieście expa piechotą nie chodzi. Bardzo proszę, cewka strumieniowa. Apteczka. Cewka następna. Super. To są mega potrzebne rzeczy. Lecimy dalej. Collection point. Na razie tam nie wchodzimy. Może tam być e, zadanie fabularne. Stara farma. Trzeba tam wejść do środka. No to loet. Nie szkodzi. Wchodzimy górą. Karabin impulsowy. Petarda. Następna nowa broń. Nie możemy w ten sposób, ale możemy w ten sposób. Ok. Rozebrane. Tu nic nie widzę zaawansowanego. Ale zobaczmy, co to jest grane. Tutaj są jakieś zaawansowane urządzenia. Są komputery dwa. Ile mamy komputerów?
Dwa. Jeszcze jeden. <clears throat> Słuchajcie, jeszcze jeden komputer, jesteśmy w domu. Tu już nic ambitnego nie będzie raczej. Takie małe miejscówki możecie sobie eksplorować. One nie mają związku z fabułą, z tego co pamiętam. Lecimy. Jest tutaj dużo takich małych miejscówek, słuchajcie. Jest co eksplorować na każdej z planet. Zobaczmy, co tu jest, ale nim zobacz-, zanim zobaczymy, to my się musimy ich pozbyć. Bardzo łatwo się pozbyć wroga, słuchajcie, strzelając z dział w, sa-, w samolotach, w statkach kosmicznych. Zrespili się przed nami. Cewka. Jestem zaskoczony, że takie rzeczy leżą. W zasadzie jakby na śmietniku. A jakbyśmy rozebrali to? Aha, pewnie rdzeń jest gdzieś schowany pod ziemią. Dobra. <clears throat> Komora grobowa. Zajrzyjmy. Jest szansa, że tu będzie coś. Szafki. No okej. O, one są jako jedna szafka, dobra. To się da rozebrać. Czy to wszystko? Wygląda jak wszystko. Coś mało na taką miejscówkę. No dobra, i już wiecie, jak wygląda ta miejscówka. Możemy też spróbować zrobić tak. Tu jest coś pod spodem? Chyba nie będzie. Nie. No okej, uciekamy stąd. Złoże prometu, słuchajcie. To jest petarda. O, zobaczcie, tutaj jest dron przeciwnika latający na mapie. Abandoned base, nie podchodzimy. Jeszcze nie teraz. Longhouse. Longhouse. No, w Longhouse'ie może. Tam jest jeszcze Destroy Shelter, ok.
Neodym. Zawsze coś. A jest szamka. Zjadamy. A co my tu mamy? Paliwo mamy. No dobra, jest paliwo. A jakbyśmy rozebrali lodówkę, to nie będzie z niej komputera? Hmm, cztery. Nie. Dobra. Lecimy dalej. Teraz Destroy Shelter. Musicie pamiętać na tej planecie o tym, że jest coś takiego jak deszcz meteorytów. Deszcz ognia, przepraszam. Deszcz ognia oczywiście zadaje nam obrażenia. W środku. Czyżby tu nic nie było? No kurczę, zaskoczony jestem. Tam jest ten przeciwnik duży. Nie było z tego nic. Blacha. Lecimy stąd. Tam coś jest. Słuchajcie, jak tu są cewki, to tu mogą być w ogóle ciekawe rzeczy. O, elektronika. To już blisko komputera. Paliwo, dobra. Benzynka.
Tutaj jest, zobaczcie, taka sama wieża jak koło naszej bazy. Tutaj się można teleportować. Opportunity. Jest dron przeciwnika. Trzeba będzie naprawiać statek. <clears throat> Opportunity. To wygląda, jakby to było chyba część jakiegoś statku. Coś tego, tak ja to rozumiem. A może i nie. Jest tu P D A. Okej. Dobra. No, my nie chcemy teraz tego. Understand course. Nic tu więcej nie ma. O, leki są darmowe, słuchajcie, petarda. Z tego może być coś. Cały wentylator nam się, słuchajcie, podniósł. Są komputery, dobra. Po temacie, słuchajcie. Po temacie wracamy. La Grande Maria. Będziemy musieli dokładnie obejrzeć statek, ponieważ prawdopodobnie dostaliśmy trochę damage'u. Na przyszłość też, słuchajcie, warto e, latać z kilkoma blokami e, żelaznymi ze sobą, ponieważ e, te bloki szybko padają w statkach. Wystarczy zwykły damage z różnych karabinków w naszą stronę. No, trochę dostaliśmy damage. Narzędziem T dwa oczywiście możemy naprawiać. Dostaliśmy w kabinę tylko. Gdzie więcej? Tu dostaliśmy też. Warto przelecieć tak co jakiś czas. <clears throat> Wybiera się prawym przyciskiem myszki tryb naprawa. Okej. Dobra, wchodzimy z tej strony teraz.
A, nie wziąłem komputerów ze sobą. Przerzućmy to. <clears throat> Wodą możemy się ugasić, jak płyniemy. Wodę też możemy używać, słuchajcie. Dobra, teraz z nami pogadasz? Dobra, mamy wrócić później. Zobaczcie, już dostaliśmy kredyty, już dostaliśmy respekt frakcji. Set game. Co mamy dalej? A je, okej. Znajdź punkt zbiórki. Collection point, okej. Dobra, słuchajcie, piszcie, komentujcie, lajkujcie, pytajcie. Jeżeli będzie taka potrzeba, będę wam nagrywał y, odcinki. Wyjaśnię wam co i jak, jeżeli czegoś nie będziecie wiedzieli. Y, I co? I w tym odcinku to będzie na tyle. Także do następnego odcinku będziemy kontynuowali oczywiście przygodę. Także do zobaczenia, do następnego odcinku. Cześć.
Wjeżdżam w YouTube, dawaj suba, siadaj i oglądaj jaki grind. Taka karma w komentarzach mi nie sprzątaj. Leci like, leci nuta i sama się cieszy morda. Weź tu wbij lepiej z buta, ale głową nie potrząsaj. Jaki grind, taka karma na YouTube mnie oglądaj. Jaki like w komentarzach, weź się lepiej nie ociągaj. Najpierw łap tłusty kanał i za siłką się oglądaj. Dziś najedz się tu dosyta, a shorty leszczą zostaw. Robię masę na kanale, seria za serią stale. Wbijaj coś poćwiczyć zamiast zalewać pałę. Regularnie wjeżdża towar, coś wiemy tu o sportach. Nienormalnie mamy w cyberportach, a tę nutę już na dzwonkach. Jaki grind, taka karma na YouTube mnie oglądaj. Jaki like w komentarzach, weź się lepiej nie ociągaj. Najpierw łap tłusty kanał i za siłką się oglądaj. Dziś najedź się tu dosyta, a shorty leszczą zostaw. Dropię lawę, płonie żar, tak to się ogląda. Żeby to ostudzić, pływam zimą w słonych fiordach. Jak lawiną tu nakryję najtłustszego kota, nie ma bata, że stąd wyjdziesz, jebaj Diablo cztery morda. Jaki grind, taka karma na YouTube mnie oglądaj. Jaki like w komentarzach, weź się lepiej nie ociągaj. Najpierw łap tłusty kanał i za siłką się oglądaj. Dziś najedź się tu dosyta, a shorty leszczą zostaw. Nuta w wadze ciężkiej, że aż halaks nie podoła. Ludo zgniecie wszystko, jeździ walcem dookoła. Upload mi tu płonie, download to historia, pokerowo tu rozdaję, żebyś to oglądał.
Jaki grind, taka karma na YouTube mnie oglądaj. Jaki w like w komentarzach, weź się lepiej nie ociągaj. Najpierw łap tłusty kanał i za siłką się oglądaj. Dziś najedz się tu do syta, a shorty leszczą zostaw.